Dzisiaj jestem znowu w okolicy e, The Painted Lady. Czym się różnią te eventy networkingowe w Polsce i w Stanach? Ta celowość tych eventów networkingowych jest wręcz dla mnie uderzająca.
You got the purple bees. So, um, kind of want to say, first of all, twenty nineteen's been a good year.
Cześć! Dzisiaj znowu chciałam Ci opowiedzieć trochę więcej na temat mojego pobytu w San Francisco i moich obserwacji na ten temat. Dzisiaj jestem znowu w okolicy The Painted Ladies. Okazało się, że jest to mój ulubiony park. Troszeczkę już słoneczko daje, bo się chyli ku zachodowi. I stąd ludzie wyszli do parku. Ja wyszłam do parku i takie ostatnie promienie słońca może jeszcze zobaczyć. A chciałam Ci opowiedzieć o eventach networkingowych. W tle mamy widok na wieżowce i na tą część biurową. Idealnie z tego miejsca widać. Idealnie z tego miejsca widać tą część biurową, stąd właśnie też tą tematykę chciałam poruszyć dzisiaj. Um, moje obserwacje odnośnie tych eventów networkingowych, na których byłam w San Francisco, są takie, że no, są one zupełnie inne od tych polskich. Chyba muszę zdjąć okulary. Czym się różnią te eventy networkingowe w Polsce i w Stanach? E, mianowicie tym, że eventy networkingowe w Stanach em, mają zupełnie inną formułę. W Polsce e, te eventy, na których byłam, to głównie była prelekcja, jedna lub dwie lub trzy, a następnie właśnie taka część networkingowa, e, która nie była główną częścią wydarzenia, ale jakby towarzyszyła temu wydarzeniu. Em, Czasami też taka część networkingowa była na początku, ale zwykle taka część networkingowa um, była po prostu krótsza, nie była e, głównym punktem spotkania. A, a tutaj w San Francisco i z tego, co się dowiedziałam, to w ogóle na takich eventach networkingowych w Kalifornii e, nie ma prelekcji. Też na te wydarzenia, na których ja byłam, to nie było na nich prelekcji takich typowych, więc jeżeli spotykamy się dla networkingu, to rzeczywiście spotykamy się tylko dla networkingu, czyli tylko po to, żeby poznać ludzi. I to jest mega ciekawe, no bo załóżmy, że przychodzimy na event na siódmą po południu, na dziewiętnastą i spodziewamy się, że będziemy tam mieli powiedzmy cały wieczór zajęty, ale nie, no ja, ja miałam takie oczekiwanie, bo taki, taki zwyczaj wyniosłam z eventów z Polski. Ale tak naprawdę tutaj, gdy przyszłam na event networkingowy, okazało się, że wszystko w godzinę się skończyło. To było dla mnie mega zaskoczenie. Ale z czego to wynika? Mianowicie z tego, że te eventy networkingowe i zwłaszcza ludzie, którzy uczestniczą w tych eventach networkingowych, wiedzą, po co to robią. Po to, żeby nawiązać jak najszybszą liczbę relacji w jak najkrótszym czasie.
Więc no, jest czas na small talk, jest czas na wymianę informacji, jest czas na wymianę kontaktów, natomiast no, nie ma czasu na gadanie o czymś niezwiązanym z biznesem. Oczywiście no, gdzieś tam jakieś różne tematy się pojawiają, ale głównie jest to, są to krótkie, szybkie rozmowy biznesowe. Jeżeli ktoś zechce pogłębić daną relację, no to wtedy ma szansę się umówić, czy spotkać na kawę następnego dnia. Jest szansa, żeby przedłużyć tą rozmowę, ale nie w trakcie tego eventu, raczej już na dzień następny. No i dla mnie to było takie zaskoczenie, no bo tak jak mówię, ja oczekiwałam eventu, który będzie trwał trzy godziny co najmniej, a tak naprawdę po godzinie to już sala była prawie pusta. Mm, a ja po pierwszy, podczas pierwszego eventu networkingowego w zasadzie raptem, że tak powiem, obskoczyłam połowę uczestników na wydarzeniu, bo dla mnie to się działo w tak szybkim tempie, że ja no nie zdążyłam z każdym pogadać, a oni naturalnie wiedzieli, że z każdym muszą chociaż chwilę zamienić słowa, ale gdy tylko to zrobili, to wychodzili. <laughs> Więc dla mnie to było niezwykłe zaskoczenie. A co ciekawego jeszcze mogę powiedzieć o tych eventach networkingowych? Co ciekawe, tutaj nie ma kultury rozdawania wizytówek. Nie są one w zasadzie potrzebne. W zasadzie wszyscy teraz żyjemy w świecie online i no, nie ma potrzeby dawania kartki papieru z kontaktem do ciebie. Tak naprawdę każdy się łączy głównie przez LinkedIna. LinkedIn jest globalnym, światowym portalem, więc tutaj tak naprawdę możemy się połączyć z każdym człowiekiem na ziemi. Musimy mieć tylko jego imię i nazwisko, dodajemy do sieci kontaktów i zostajemy w kontakcie już na dłużej. Możemy wtedy pogłębiać dalej tę rozmowę. Ja zresztą też swoich wizytówek nie wzięłam, bo po prostu przed wylotem do Stanów nie zdążyłam ich wydrukować w wersji amerykańskiej. W sensie nie zdążyłam ich wydrukować po angielsku, a przynoszenie wizytówek w języku polskim, który jest uważany za drugi najbardziej trudny <laughs> język na świecie, w ogóle to nie miało sensu. Więc ja byłam pozytywnie zaskoczona, jak tutaj przyjechałam, że to wystarczy, że mam telefon, mam smartfona, mam dostęp do internetu i w zasadzie od razu na spotkaniu łączę się z innymi osobami, dodaję ich do sieci swoich kontaktów i potem możemy rozmawiać dalej. Także tak, ten brak wizytówek na rzecz LinkedIna, na rzecz właśnie takiej komunikacji online, to jest kolejne takie ciekawe spostrzeżenie na temat eventów networkingowych. I trzecia rzecz odnośnie eventów networkingowych, którą chciałam się z Tobą podzielić, jest taka, że tutaj ta celowość tych eventów networkingowych jest wręcz dla mnie uderzająca. Co mam na myśli? Jeżeli dwie osoby rozmawiają i złapią, złapią tak zwany connection, złapią pewną relację, złapią wspólny temat, no to rozmowa jest kontynuowana. Nie jakoś długo, ale jest kontynuowana i rozmawiamy na dany temat. Potem łączymy się na LinkedInie i no, przechodzimy dalej do kolejnych osób. Ale jeżeli nie złapiesz wspólnego tematu, jeżeli okaże się, że na przykład produkt czy usługa, który Ty oferujesz, nie jest potrzebna danej osobie i vice versa, no to tak naprawdę ta rozmowa jest bardzo szybko ucinana. Ja byłam w szoku, że no jak to, no nie porozmawiamy dłużej, chociażby o czymkolwiek, tak żeby miło kontynuować rozmowę? Nie, nie, no Cel eventu jest inny. Cel eventu jest taki, żeby poznać jak najwięcej osób w jak najkrótszym czasie, więc rozmowy, które nie mają jakiegoś bliższego lub dalszego efektu biznesowego, nie będą miały bliższego lub dalszego rezultatu biznesowego, są po prostu szybko ucinane i przechodzi się do kolejnej osoby. I to nie dlatego, że jest jakiś gong, dzwonek czy tego typu inne rzeczy, które czasami występują na eventach networkingowych w Polsce, ale dlatego, że uczestnicy takich eventów networkingowych po prostu jasno wiedzą, co jest celem tego spotkania. Celem jest nawiązanie jak największej liczby kontaktów w jak najkrótszym czasie, więc oni szybko przechodzą od osoby do osoby. Okej. I to chyba tyle na dziś. Już tutaj światło mi ucieka i chyba już mnie coraz słabiej widać, ale za to widać piękne budynki w tle i wieżowce. Ja się nie mogę napatrzeć na te piękne widoki. Um, Okej, to tyle na dzisiaj. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania o networking, o sposób nawiązywania kontaktów tutaj w Stanach, napisz, czego chcesz się dowiedzieć i chętnie odpowiem. Dzięki wielkie za dziś i do zobaczenia!